W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, niedziela w oktawie Trzech Króli, to jest święto Objawienia Pańskiego, jest świętem Świętej Rodziny. To jest Ewangelia także dzisiaj, na dzisiejszy dzień, Ewangelia moich święceń. W dniu, kiedy byłem święcony na kapłana, te same słowa były śpiewane. Jest więc ona mi szczególnie bliska. Ale drodzy wierni, na dzisiejsze święto Świętej Rodziny w lekcji święty Paweł podaje nam proste pouczenie, jak sprawić, aby relacje w naszych rodzinach były dobre i trwałe. Członkowie rodziny, rozumiane im szerzej, tym lepiej. To znaczy minimum jeszcze i dziadki. Bo dzisiaj mamy zawężoną rodzinę tylko do rodziców i dzieci. A przecież dawniej rodzina to znacznie szerzej była rozumiana. Więc mówi święty Paweł do nas jako wybrańców Bożych, jesteśmy wybranymi Bożymi. Spośród wszystkich ludzi na świecie katolików jest duża część, ale to nie wszyscy. Jest wiele miliardów ludzi, którzy nie są wybrańcami Bożymi. A mamy być przyodziani w tkliwe miłosierdzie. Dosłownie viscera misericordiae, czyli we wnętrzności miłosierdzia. W dobroć, to jest bonitas. W humilitas, czyli w pokorę. W modestię, pewną skromność, łagodność i w cierpliwość, czyli pacjencję. I dalej mówi święty Paweł, mamy znosić jednych drugich i wybaczając sobie nawzajem. To jest niezwykle ważna rzecz, drodzy wierni. Niemalże fundamentalna. Wybaczać sobie uchybienia. Znosić jedni drugich. I daje święty Paweł, dlaczego? Jako Pan przebaczył wam, tak i wy. Innymi słowy, ty nie odpuścisz i Bóg tobie nie odpuści. I w tak piękne święto, drodzy wierni, nie będę narzekał, że jak bardzo jest źle na świecie. Jak bardzo rodzina jest atakowana, że się małżeństwa rozpadają, jak ludzie są niedojrzali, jak mężczyźni nieodpowiedzialni, dziewczęta wchodzące w życie niedojrzałe, pełne egoizmu i nabuntowane. Bo to wszystko dobrze wiecie, jest pełno w internecie gadających głów, którzy te kwestie omawiają znacznie lepiej, dokładniej, podając mnóstwo przykładów i dowodów. My mamy te same pokusy, drodzy wierni, do tych wszystkich żywych rzeczy. Do buntów przeciwko obowiązkom i powołaniu. Bardzo dam prosty przykład. Zdanie, które często słyszysz w duszy, myślę częściej kobiety niż mężczyźni, chociaż różnie bywa, które brzmi tak. I to mówisz albo twoja nabuntowana natura, albo zły duch ci podpowiada. Brzmi ono tak. Dlaczego to ciągle ja, a nie on albo ona? Dlaczego to ciągle ja mam i tutaj wpisać należy dowolną rzecz, która cię irytuje, bo tu jesteś kuszony, żeby tego więcej nie robić.
Kazanie, drodzy wierni, powinno zawsze nas motywować, abyśmy stawali się lepsi, abyśmy znajdowali siły, aby ponosić trudy obowiązków stanu. Wreszcie, a może najpierw, abyśmy kochali bardziej naszego dobrego Ojca, który nas kocha niepomiernie. Więc nie chodzi, abyśmy wyszli pełni gniewu, zagniewani, jak to jest źle, a to wrogowie inni, tam są inni, którzy niszczą nasz świat, nasz dobrostan. I drodzy wierni, abyśmy mogli się rozkochać w naszym Panu, powinniśmy zawsze pamiętać, że Pan Bóg, nasz dobry Ojciec, ex nihilo omnia creavit, z niczego wszystko stworzył. I zapragnął, stworzywszy to wszystko, stworzyć także i człowieka. A uczynił to, dzieląc go na dwie płcie. Jakie to banalne i proste. Mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Wyprowadził niewiastę z mężczyzny i dał mu ją za towarzyszkę i przyjaciela na całe życie. I to niesamowite, drodzy wierni, czy kiedy zastanawialiście się, jak Bóg, potężny, wspaniały, który zupełnie przekracza wszystko, co jest stworzone, który sam w sobie jest niesamowicie wewnętrznie szczęśliwy, który niczego nie potrzebuje, który jest zupełnie czymś innym, niż byśmy zdołali pomyśleć. Jest totaliter aliter, czyli totalnie inny niż cokolwiek. I ten Bóg postanowił stworzyć człowieka na swój obraz. A dlaczego to uczynił? Skoro niczego nie potrzebował? Bo relacja wewnątrz Trójcy Świętej to jest miłość. A miłość, jeśli jest prawdziwa, to musi się udzielać, musi wychodzić na zewnątrz. Bo ta miłość do środka nazywa się egoizm, to znaczy miłość samego siebie. Samolub, sam siebie lubi. A więc ta nadobfitość prawdziwej miłości stworzyła wszystko i wszystkich. Mnie i was, każdego z osobna. Miłość. I nawet jeśli byłeś, jak to się mówi potocznie, niechciany przez przypadku, albo że rodzice cię nie chcieli, to jednak Bóg ciebie chciał. Ten, który kocha cię niepomiernie. I z jednej strony ten nasz wspaniały Ojciec Bóg jest zupełnie czymś innym niż stworzenie. Absolutnie je przekracza. Wszystko, co istnieje. W teologii mówimy, że Bóg jest transcendentny, bo transcendere oznacza przekraczać, wykraczać poza granice.
Świat nie jest Bogiem. Nie ma żadnej Matki Ziemi. To wszystko bajki dla pogan. A z drugiej strony, drodzy wierni, ten sam wspaniały Bóg, tak dobry, tak inny, tak niedostępny, tak wielki, tak wszechmocny. Ten sam Bóg zniżył się do poziomu człowieka, przyjął jego naturę i przez to stał się bliższy nam niż my sami siebie, zwłaszcza po Chrzcie Świętym. Ba, jest wewnątrz nas przez łaskę. I jeszcze powiemy więcej. Kto dziś przystąpi do Komunii Świętej, to u Niego będzie przez chwilę substancjalnie obecny. Teologia mówi, że Bóg jest immanentny. Immaneo, immanere, druga koniugacja. To jest pozostawać w czymś, trwać w czymś, mieszkać. Zatem mamy dwa przeciwieństwa. Przekraczanie i bycie poza oraz bycie blisko i wewnątrz. I w Bogu te rzeczywistości są czymś jednym. I z boskiego planu odwiecznej mądrości znalazły one swoje odbicie właśnie w człowieku, w mężczyźnie i w niewiaście. Więc mężczyzna, tak możemy powiedzieć, jest odbiciem Boga ponad nami. Dlatego na ziemi naśladuje on go w udziale, w rządzeniu, w dominacji, nad rzeczami, ich porządkowaniu. Uczestniczy przede wszystkim jako ojciec w jego boskim autorytecie, jako ojciec rodziny, ojciec rodu. Król był ojcem ojczyzny. Podobnie jak papież, już mówimy, ojciec święty. To mężczyźni są głowami, organizatorami, dowódcami, budowniczymi, architektami. Niewiasta zaś, wywieziona z jego boku, została stworzona, aby zapewnić trwanie, bycie w czymś, mieszkanie wewnątrz, być źródłem płodności przez złączenie z tajemnicą ojcostwa. I jest tą, w której Bóg stwarza nowe życie. Jest oddana na służbę stwarzania nowego życia i miłowania go najgłębszą miłością, jako matka przyjmująca i otaczająca troskliwością, wydająca nowe życie z siebie. Dlatego imię pierwszej niewiasty to Ewa, dająca życie, matka wszystkich żyjących. I Bóg obdarza ją siłami całego organizmu, aby mogła wydawać życie z siebie. Jest więc symbolem Boga, który jest wewnątrz nas. Tak jak nowe życie powstaje nie inaczej, jak wewnątrz łona jakiejś kobiety, naszych matek. Jak mężczyzna jest przeznaczona, aby wyciskał swoje piętno na stworzeniu, swój charakter. Przecież dzieci noszą jego nazwisko. Tak matka prawie zawsze zostaje w cieniu. Przyjmuje nazwisko męża, ale zapewnia trwanie rodu. Trwanie rodziny, trwanie narodu. Dlatego matki żyją zwykle dłużej niż ojcowie.
I tak spodobało się naszemu dobremu Panu, naszemu dobremu Bogu, aby powstała rodzina i żeby ona powstała, muszą się zejść te dwa przeciwieństwa pozorne, mężczyzna i kobieta. I razem tworzą pełny obraz Boga, który jest tak konieczny i musi być przekazany dzieciom w tajemnicy płodności, rodzenia i wychowania. A ponieważ, drodzy wierni, wszyscy jesteśmy dotknięci grzechem pierworodnym, a przez to nasze siły są osłabione, nasza natura jest uszkodzona, konieczne jest oświecenie naszego zamroczonego umysłu przez światło Ewangelii, który uczy nas, jak mamy żyć i daje nam konieczne ku temu zasady, które Kościół od wieków wykłada w szczegółach. Oraz musimy mieć pokrzepienie dla naszych wątłych ciał, naszych sił, naszych dusz przez sakramenty, a zwłaszcza przez ów boski pokarm, czyli przez Eucharystię. I drodzy wierni, do tych rzeczy, które wymienił dzisiaj święty Paweł, jak łagodność, cierpliwość, miłosierdzie, na koniec mówi, a nad to wszystko miejcie miłość, która jest więzią doskonałości. A pokój Chrystusowy zamieszka w was obficie i bądźcie wdzięczni. Po łacinie gratias tote. Bądźcie wdzięczni. Po grecku, jak napisane jest w oryginale, Eucharistoi gineste. Eucharistoi gineste. Eucharisto. Eucharystia, dziękczynienie. A więc mamy być eucharystyczni. Mamy być wdzięczni Panu Bogu za to, co mamy, za istnienie, za wiarę, za miłość, za to, co już mamy. Najświętszą ofiarę tej mszy sprawuję, drodzy wierni, w intencji naszych rodzin, w których się wychowaliśmy, za naszych rodziców kochanych. Wychowali nas jak umieli. I za to niech im będzie wdzięczność, że wydali nas na świat. Jakkolwiek by oni nie byli. Wdzięczność za to, co już mamy. Drodzy wierni, dzisiaj święty Paweł mówi, abyśmy Panu Boga wychwalali w pieśniach i w hymnach pochwalnych. I w hymnie na jutrznie dzisiaj jest takie piękne zdanie: odejmij pychę tym, którym przyświeca zbytnia pomyślność. Tak zatrzymałem się na tym trochę dłużej, aby Pan Bóg odjął pychę tym, którym przyświeca zbytnia pomyślność. Tak, drodzy wierni, bywa, że zbytnia pomyślność wbija w pychę, bo zaczynasz sobie zawdzięczać to, co posiadasz. I zatracasz w sobie poczucie wdzięczności Bogu, że to od Niego jako źródła wszystko pochodzi.
Drodzy wierni, żeby być eucharystycznym, trzeba najpierw być wdzięcznym, a po drugie poddanym sobie wzajemnie. Jak to mamy przykład w naszym Panu. Gdybyśmy to dzisiejszą lekcję pociągnęli trochę dalej, ten wykład świętego Pawła z listu do Kolosan, to on dalej mówi tak. Żony, bądźcie poddane swoim mężom, jako ma być w Panu. Mężowie, miłujcie żony wasze, a nie bądźcie gorzkimi dla nich. Synowie, bądźcie posłuszni swoim rodzicom we wszystkim, albowiem to się podoba Panu. Ojcowie, nie pobudzajcie ku gniewowi waszych synów, aby nie stali się małego serca. Słudzy, bądźcie posłuszni wszystkim panom według ciała, nie służąc na oko, jakoby ludziom się podobając, ale Boga się bojąc. Panowie, co jest sprawiedliwego i słusznego, czyńcie swoim sługom, bo i wy macie Pana swego w niebie. A więc widzimy, drodzy wierni, wszyscy mają być sobie nawzajem poddani. Chrystus Ojcu, żona mężowi, dzieci rodzicom, słudzy panom. I to jest boski porządek. Jeśli przenika przez to, jak sznurek, który chodzi przez paciorki różańca, wszystko ma być przesiągnięte miłością i wtedy jest dobrze. Ale ponieważ to nie jest takie łatwe, więc dał nam nasz Pan przykład. Jak uczy święty Paweł, Chrystus nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. I Jego chwała na zawsze ma boskie ślady na rękach i nogach. Zobacz, ja mam złoty ornat, symbol Bożej chwały, ale ten ornat jest przeszyty czerwienią. Czerwienią krwi cierpienia. Bo posłuszeństwo zawsze kosztuje, bo nie jesteśmy aniołami. Mamy być gotowi do ofiar. Mówi święty Paweł w jednym z ładnych, takich pięknych zdań: quotidie morior. Codziennie umieram za was. O ileż bardziej mógł to powiedzieć Chrystus Pan. Ale to jest zdanie, które każdy ojciec i każda matka, a ostatecznie każdy chrześcijanin, quotidie morior, codziennie umieram. Każdego dnia obumieram dla kogoś, spalam się jak świeca na ołtarzu. No właśnie, świeca na ołtarzu, ona się spala, bo oddaje swoim blask i chwałę Bogu, a sama robi się coraz mniejsza. Nie żyję tylko dla siebie. Chrystus dał nam przykład tego poświęcenia. Najświętsza Dziewica Maryja dała nam przykład tego poświęcenia. Nasi wspaniali święci dali nam przykład tego poświęcenia. I dzisiaj wybrałem jeden przykład spośród naszych wspaniałych patronów.
Będzie to przykład bardziej akurat dla kobiet, najczęściej mówię dla mężczyzn, a dzisiaj docenimy nasze drogie panie właśnie w trwaniu. A zaczniemy od listu, krótkiego listu, który ona skierowała z okazji swoich zaręczyn do swego męża Piotra. Myślę, każdy mężczyzna chciałby dostać taki list. A niech każda pani, słuchając go, zapyta się, czy byłaby go w stanie napisać. Mój najdroższy Piotrze, jak ci podziękować za ten przepiękny pierścionek zaręczynowy? Piotrze drogi, aby się tobie odwdzięczyć, ofiaruję ci moje serce. Będę cię kochała zawsze, tak jak teraz cię kocham. Ucieszysz się, gdy powiem, że jesteś dla mnie najdroższą osobą, ku której ciągle biegną moje myśli, uczucia i pragnienia oraz że czekam tylko na tę chwilę, gdy będę mogła być twoja na zawsze. Piotrze najdroższy, ty wiesz, że pragnę cię widzieć szczęśliwym i wiedzieć, że jesteś szczęśliwy. Powiedz, jaka mam być i co powinnam zrobić, aby cię takim uczynić. Bardzo ufam Panu Jezusowi. Jestem pewna, że On pomoże mi być narzeczoną godną Ciebie. Lubię często rozmyślać nad tym fragmentem odczytywanym podczas mszy świętej ku czci świętej Anny. Niewiastę dzielną któż znajdzie? Serce małżonka jej ufa. Nie czyni mu źle, ale to, co dobre przez wszystkie dni jego życia. Piotrze, pragnę być dla Ciebie tą kobietą dzielną z Ewangelii. Tymczasem wydaje mi się, że jestem taka słaba. To znaczy, że potrzebuję Twojego wsparcia. Przy Tobie czuję się naprawdę bezpieczna. Proszę Cię o przysługę. Od dzisiaj, Piotrze drogi, jeśli zobaczysz, że robię coś, co nie jest dobre, powiedz mi o tym i popraw mnie. Rozumiesz to? Będę Ci za to zawsze wdzięczny. Ściskam Cię z całych sił i życzę Ci świętej Paschy. Twoja Gianna. Gianna Molla. Dzisiaj już jest święta. Zwana po polsku Joanną, chociaż nie wiem, czy słowo Janina nie byłoby nawet bardziej adekwatne w tym przypadku. Ale niech będzie Joanna, bo tak jest znana. Więc Joanna Gianna, ubrana na biało, w błyszczącej satynie, z welonem z tiulu upiętym na głowie, prowadzona pod rękę przez swego brata Ferdynanda, weszła do Bazyliki Świętego Marcina w Magencie w roku 1955. Wtedy Gianna Beretta i Pietro Molla rozpoczynali wspólne życie na ślubnym kobiercu. Joanno, nie przedstawię ci wzoru świętych, powiedział w kazaniu ksiądz Giuseppe, czyli Józef, jeden z braci Gianny.
Miała brata księdza. Lecz przedstawię ci naszą mamę. Pamiętasz, jaka była zawsze słodka, uśmiechnięta, cicha i cierpliwa i pracowita, zawsze zjednoczona z Bogiem, tak w chwilach radości, jak i w bólu. Wstawała o 5 rano razem z tatą. Wspominał inny brat. Tata zaczynał dzień od mszy świętej, a potem jechał do pracy w Mediolanie. Mama przygotowywała śniadanie i budziła nas, delikatnie głaszcząc nasze buzie. Pomagała w modlitwie przed i po Komunii Świętej. Zbierała nas wszystkich w kościelnej ławce, zaczynała modlitwę, a my powtarzaliśmy za nią te słowa. Pamiętasz, jakie to było proste i piękne. Gianna Joanna była 12., przedostatnim dzieckiem Alberta i Marii. Nadto jeszcze 5 umarło, a więc w sumie wydała na świat 17. Nie mówiono wtedy jeszcze ani o planowaniu rodziny, ani o planowanym macierzyństwie, odpowiedzialnym rodzicielstwie. Natomiast uczono, że mam wypełnić Boży plan, a nie własny. I ufać Panu Bogu nade wszystko, a nie sobie. Więc rodzice Gianny przyjmowali każde dziecko i wierzyli, że Bóg pomoże je wychować. I wyszło z tej rodziny 2 inżynierów, 4 lekarzy, farmaceutka, pianistka, 2 księży i jedna siostra zakonna. Joanna, nasza bohaterka dzisiejsza, zdobyła dyplom lekarza medycyny. W domu od mamy i siostry nauczyła się grać na pianinie. Bardzo lubiła malować i planowała, że wyjedzie na misję do Brazylii i będzie pomagać bratu misjonarzowi. Po rekolekcjach, miała 17 lat, zapisała: Jezu, przyrzekam Tobie poddać się wszystkiemu, co pozwolisz, aby mi się przydarzyło. Spraw, abym tylko poznała Twoją wolę. A potem napisała jeszcze 11 życiowych takich zasad, których postanowiła się trzymać, w których jedno brzmi między innymi, że pójdę do kina dopiero wtedy, gdy dowiem się, że film nie jest gorszący czy niemoralny i będę unikać wszystkiego, co może okaleczyć i zabrudzić moją duszę. Albo codziennie odmówię jedno zdrowaś Mario w intencji dobrej śmierci i będę się modlić na kolanach tak rano w kościele, jak i wieczorem przy łóżku. To bardzo proste postanowienie. Joanna nie wiedziała, że postanowienie o poddaniu się woli Boga będzie tak trudne do wypełnienia. Szczególnie odczuła to wtedy, gdy okazało się, że zdrowie nie pozwala jej wyjechać na misję do tropikalnego klimatu. Jeśli Pan wzywa jakąś duszę na misję, powiedział jej biskup Bergamu, to daje też siłę fizyczną. Ponieważ ty, Gianno, nie masz tego daru, myślę, że to nie jest droga, do której Pan ciebie wzywa.
I pierwszy raz spotkała swego przyszłego męża, Pietro Mollem, w szpitalu. Przyjechał do swojej ciężko chorej siostry. Zobaczył wtedy tą młodą lekarkę, która robiła chorej transfuzję krwi. Nie zamienili wtedy jednak ani jednego słowa. Spotkali się jeszcze kilka razy przelotnie, wymieniali uśmiechy i szybkie pozdrowienia. Wiedziałem, że jest wspaniałą dziewczyną, wspomina potem po latach jej mąż. Bliżej poznali się 4 lata później. Najpierw zobaczyłem ją klęczącą w kościele. Potem podczas obiadu siedzieliśmy jeden naprzeciw drugiego, opowiadał. I wtedy w swoim dzienniku napisałem: Bogu dziękuję. Myślę, że miało miejsce dzisiaj wspaniałe spotkanie. A Gianna postanowiła pojechać do Lourdes ze swoimi wątpliwościami, co ma dalej robić. I wyspowiadała się w konfesjonale i ksiądz jej powiedział: załóż rodzinę. Tak bardzo potrzeba dobrych matek. I odczytała to jako, że to jest zdanie dla niej. Po powrocie z podróży poślubnej, to już oczywiście skracam tą historię, zaczęło się zwykłe, codzienne życie. Piotr był inżynierem i pracował w dużej fabryce samochodów, która zatrudniała tysiące ludzi. Gianna po zdobyciu specjalizacji z pediatrii została dyrektorem medycznym żłobka i doradcą matek. Dodatkowo bezpłatnie służyła jako lekarz w przedszkolu i szkole podstawowej prowadzonym przez siostry kanoniczki w Ponte di Nuovo Magenta. Modlę się, by Bóg podarował mi szybko dużo grzecznych i świętych dzieci. Pisała w liście po swojej podróży poślubnej do siostry. Moje drogie panie, czy któraś z was kiedykolwiek, pomijam już może po latach, kiedy trochę się zmądrzało, ale jak wchodziłyście w życie małżeńskie, czy któraś z was modliła się, aby Bóg szybko podarował mi dużo grzecznych i świętych dzieci? Może tu są takie kobiety, bardzo dobrze, ale warto się uderzyć w piersi, że tak szlachetna i tak prosta modlitwa nie wyszła z mojego serca. Natomiast było dużo ziemskich raków. Najpierw urodził się Pierluigi, potem przyszł na świat Maria, 2 lata później Lauretta. Zaraz po chrzcie, wspomina mąż, wszystkie dzieci były ofiarowane Matce Bożej Dobrej Rady. Za każdym razem jednak Gianna ciężko przechodziła poród i czas oczekiwania na dziecko, ale po każdym urodzeniu się kolejnego była jeszcze bardziej promienna i przekonana, że Bóg dał jej szczególny dar, że może przekazywać życie. Radość matczynej miłości widać było na jej twarzy, w jej oczach, w uśmiechu, wspomina Pietro Molla. Podstawą tego piękna było jednak czyste sumienie i wiara w Bożą opatrzność.
Czyste sumienie i wiara w Bożą opatrzność. Wydaje mi się także, dodaje mąż, ważne i to, że Joanna dbała o swój wygląd. Lubiła się elegancko ubierać, potrafiła harmonijnie łączyć troskę o dom, dzieci i męża z praktykami religijnymi, czasem na koncert, teatr czy jazdę na nartach. Codziennie o swoim życiu rozmawiała z Bogiem. Rano uczestniczyła we mszy świętej, a wieczorem przed snem modlili się razem. Trudno zrozumieć, jak znajdowała na to wszystko czas. Przez wszystkie lata, jakie wspólnie przeżywaliśmy, pisze Piotr, nie pamiętam, aby kiedykolwiek siedziała bezczynnie. Była świetnie zorganizowana. Potrafiła też pięknie tańczyć. I kiedy Gianna oczekiwała czwartego dziecka, oboje z Piotrem oczywiście bardzo się cieszyli, no jak pochodzili z takich wielodzietnych rodzin. Początkowo czuła się nie najlepiej. Dość szybko jednak sytuacja stała się wiele poważniejsza. W drugim miesiącu ciąży lekarze zauważyli obok dziecka, że rośnie włókniak. Zagrażał i dziecku, i matce. No i Joanna, będąc lekarzem, no wiedziała, co to znaczy. Ówczesna medycyna zalecała dla ratowania życia matki otwarcie jamy brzusznej i usunięcie guza razem z macicą, a więc razem i z dzieckiem. Albo usunięcie tylko guza, co było jeszcze bardziej niebezpieczne. Co robimy? Zapytał przed operacją profesor. Ratujemy panią czy dziecko? Najpierw ratujemy dziecko, odpowiedziała Gianna. O mnie proszę się nie martwić. Nie chciała martwić męża. Do rozwiązania starała się prowadzić normalne życie. Niepokoiły mnie tylko ciche porządki, jakie robiła dzień po dniu, odpowiada mąż, w każdym kącie naszego domu, jakby wybierała się w daleko podróż. I kiedy Piotr jechał służbowo do Paryża, powiedziała: przywieź mi żurnal mody. Jeśli Bóg ratuje życie mnie i dziecku, chciałbym się odprężyć. W Wielki Piątek dziecko przychodzi na świat. Wielką Sobotę, znaczy Wielki Piątek zaczęła rodzić, a Wielką Sobotę przez cesarskie cięcie dziecko przychodzi na świat zdrowa dziewczynka, Gianna Emanuela. Kiedy przyniesiono maleństwo, patrzyła na nią długo, opowiada mąż, przyłożyła je obok siebie ze szczególną czułością, przytuliła leciutko, bez żadnego słowa. Żyła jeszcze tydzień, a w żurnalach, które przywiózł jej mąż, zostały zaznaczone modne sukienki, które się jej podobały. Gianna, drodzy wierni, uratowała to dziecko nie dlatego, że chciała iść do nieba. To też, ale to było na pewno było gdzieś z tyłu. Najpierw zwyczajnie instynkt matki, że życie dziecka, tego, który nosi, jest tak samo ważne jak tych dzieci, które już urodziła. I że dla tego, który nosi w sercu, jest niezastąpiona.
Jej listy, które po niej zostały, które do męża, do sióstr, do braci, no pokazują, że z jednej strony prowadziła normalne życie jak kobieta, a z drugiej strony ono było piękne właśnie chrześcijańskich zasad i tego boskiego porządku. Drodzy wierni, Gianna nie jest jakimś wyjątkiem. Do I wojny światowej śmierć przy porodzie była najczęstszą przyczyną śmierci kobiet na świecie. To jednak jest jakieś niebezpieczeństwo. Jakkolwiek bycie w ciąży przy stanie błogosławionym i poród to nie choroba, to normalny stan. Może któryś z was ma jakieś trudne zawody, ale wasze żony, rodząc wasze dzieci, ryzykują znacznie więcej. Pamiętajcie o tym. O tym, co mówi święty Paweł, quotidie morior, codziennie umieram. Drodzy wierni, już dalej będę już zegar wybił. Mogłem jeszcze bardziej zachęcać do różnych rzeczy, do życia pełnego poświęcenia. Ale myślę, że ten przykład jest tak wymowny, ich piękne życie, gdzie tam nie było jakiejś wielkiej mistyki, jak to czytamy czasami niektórych świętych, ale to są święci jeszcze bardziej wybrani. To byli normalni katolicy. Normalni, szlachetni, oddani Bogu katolicy, którzy postawili sobie za zadanie quotidie morior, codziennie obumieram, służąc innym. Niech przykład świętej Joanny Molla będzie tym przykładem, ale nade wszystko Najświętsza Dziewica Maryja i nasz słodki Odkupiciel. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.